Siemandero na kanale Stestujemy. W tym odcinku do stestowania wleciała zakrętarka udarowa marki Graphite, model pięćdziesiąt osiem G zero dwadzieścia cztery. Urządzenie w systemie akumulatorowym osiemnastowoltowym, posiada silnik bezszczotkowy, posiada trzy tryby pracy. Na pierwszym trybie według danych producenta generuje osiemdziesiąt niutonometrów i tysiąc obrotów na minutę. Na drugim trybie sto dwadzieścia niutonometrów i tysiąc osiemset obrotów na minutę oraz na trybie trzecim dwieście niutonometrów i dwa tysiące siedemset obrotów na minutę. W przypadku odkręcania w lewą stronę nie ma możliwości zmiany trybów pracy, natomiast przyciskiem do trybów pracy można włączyć funkcję zmniejszania prędkości obrotowej urządzenia po zluzowaniu nakrętki lub śruby. Uchwyt bitów jedna czwarta hex. Bit instalujemy odciągając pierścień oraz demontujemy w ten sam sposób. Korpus wykonany z tworzywa, posiada ogumowaną rękojeść, górna część korpusu częściowo ogumowana. W dolnej części korpusu znajduje się miejsce do zamontowania uchwytu do paska, przełącznik trybów pracy oraz podświetlenie powierzchni roboczej za pomocą diody L E D. Wysokość z akumulatorem dwa amperogodziny, około dwadzieścia trzy i pół centymetra. Wysokość z akumulatorem cztery amperogodziny, około dwadzieścia pięć i pół centymetra. Długość z uchwytem bitów nieco ponad piętnaście centymetrów. Szerokość około sześć centymetrów. Waga urządzenia bez akumulatora kilogram sto dwadzieścia cztery gramy. Waga z akumulatorem dwa amperogodziny, kilogram pięćset dwadzieścia cztery gramy. Waga z akumulatorem cztery amperogodziny, kilogram siedemset siedemdziesiąt pięć gramów.
W mojej ocenie może nie jest to jedna z najszybszych zakrętarek udarowych, ale jest na pewno mocna, posiada łagodny start, co może być plusem zwłaszcza dla majsterkowiczów. Dobrze wypada pod względem ergonomii, ponieważ jak na zakrętarkę osiemnastowoltową o mocy dwieście niutonometrów posiada relatywnie wąski korpus oraz obudowę przekładni, która jest zwężona w okolicach uchwytu jedna czwarta heks, co ułatwia pracę w trudno dostępnych miejscach. Jeżeli chodzi o minusy, to poza ceną mogę przyczepić się do cichego pisku wydobywającego się z urządzenia po puszczeniu spustu włącznika.
Oraz w przypadku ciągłej pracy bez przerw dość mocno się nagrzewa górna część korpusu, zwłaszcza przekładnia udarowa. Odnośnie akumulatorów podobno zaleca się stosować akumulatory cztery amperogodziny, ale jak było widać w teście, ku zaskoczeniu z akumulatorem dwie amperogodziny dała radę wkręcić długie, grube wkręty bez odcięcia. Poza tym wzbudzenie elektroniki następuje dopiero po wciśnięciu spustu włącznika. Na zakończenie muszę powiedzieć, że w prezentowanym egzemplarzu po kilku miesiącach dość częstej eksploatacji nastąpiła usterka, która wprawdzie nie unieruchomiła urządzenia, ale zaczął się wydostawać smar z przekładni udarowej. Zakrętarka została wysłana do serwisu i po trzech dniach urządzenie zostało naprawione. Także sam serwis, trzeba przyznać, działa sprawnie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do napisania komentarza, zostawienia łapki w górę, jeżeli podobał się materiał, subskrypcji kanału i do następnego. Piona!